Witam was, w tym filmie zagramy, czy w sumie kontynuujemy grać jako Trzecia Rzesza, e, bo dawno nie nagrałem tego, nie dokończyłem. E, I właśnie chcę to dokończyć, bo miałem zrobić to. O. Właśnie, no, Lebensraum. Tutaj muszę te prowincje zdobyć. Fajnie było, jakby się to teraz udało. A tak. Mm. Jeszcze raz to muszę zdobyć. Mhm. Te cztery prowincje. Jestem trochę lepszy w tą grę, mi się wydaje, że teraz. Więc łatwiej może im pójść. Dobra. Przeniosę to tu. Sobie będę przenosił, żeby te cztery prowincje zdobyć. A tak jakby um, ludzie tych stawiam tutaj, żeby jakby mnie chcieli po prostu gdzieś tutaj zaatakować, nie? I sorry, jakby było e, te słychać dźwięki klawiatury mojej. Po prostu trochę walę w tą klawiaturę. Czemu się to nie chce robić? W ogóle wcześniej nie wiedziałam, że jest takie coś jak asymilacja. Więc dopiero teraz to robię. Jak oglądaliście wcześniejszy film, to mogliście zauważyć, że tego nie robiłem.
Więc możecie... A nie, w sumie nie musicie przesuwać. Bo już tak mi się to skończyło. Nie mogę tak... Wiecie, o co mi chyba chodzi. Jeszcze po prostu nie ma tych punktów jakby, nie? A najpierw bym Łotwę podbił. Się wydaje. Trochę mało bym tych, tak. Jakby, wiecie, o co mi chodzi. Armii. I tutaj nie zrobię. Nie dałem sobie ludzi. Przewincie sobie kawałek. Może z jakieś dwadzieścia trzydzieści sekund. Dobra, już to zrobiłem. No. Czekaj. Nie wiem, czy mi te po pięć tysięcy wystarczy. No może starczy, może nie. Ale no, zaatakuję tą Litwę. Znaczy Łotwę. Jak na razie jest ok, bo mm, na wszystkie prowincje na razie mi armii starcza. Na razie, nie? Później może być gorzej. No i trochę źle zrobiłem.
W tej stolicy ich może być trochę więcej armii. A dobra, powinienem dać radę. Dobra, z Łotwą jest łatwo. Na razie jest łatwo, nie? Później może być trudniej. No i łatwo chyba nie ma. No łatwiej nie ma. No to już mamy jeden kraj, fajnie. No i całkiem duża jest ta trzecia Rzesza. Dobra, co bym teraz podbił? Chociaż nie wiem, czy zrobimy to. Gdzie co, może zrezygnujmy z tego. Czy tego nie chcę robić. Mm. Więc po prostu zdobądźmy tutaj, jakby, wiecie, po prostu jakieś części tego Europy, świata w ogóle. Nie wiem, gdzieś indziej. Tutaj gdzieś może by ta z na przykład Niderland. Wow. Tego to nie wiedziałem. Dobra, tego bym może nie podbijał, ale to, to, to. Te trzy kraje. Później może Brazylia. No Ekwadora jeszcze. No i ten kawałek Argentyny bym podbił. No i myślę, że to by było chyba koniec tego świata wtedy. No jak już podbijam Nederlandy, to też to podbiję.
I w ogóle mogliście zauważyć, że mi trochę idzie lepiej z tą grą. Po prostu dłużej trochę gram w tą grę i trochę się pouczyłem też, jak w to się gra. Bardziej w tą grę potrafię grać. Więc no szybciej może iść takie podbijanie krajów. A w Wielkiej Brytanii to też nie podbijam. To jednak to i to tylko. I pospamię spacją trochę. No i co? Następnego kraju nie ma. A nie, gdzie oni jeszcze są? Nie trzecia Rzesza. Gdzie oni mogą być? To jest zdania. Ej. Gdzie to może mieć? Bo jestem to trochę zagubiony. I nie wiem, co zrobić. Gdzie oni są jeszcze? Dobra. Ej. Gdzie mogą być? Jeszcze. Jakiejś wysp nie mają. To jest Portugalii. Nie no. No to chyba zakończę jednak tą wojnę. Bo nie wiem, gdzie to w końcu jest. Tutaj przejadę jeszcze po Ameryce. No nic nie widzę. To chyba zakończam wojnę.
Ten odcinek może być krótki. To podbiję ten kraj i będę kończył. Gdzie jest najwięcej populacji? O, to jest najwięcej populacji. Ale i tak bardzo mało. Dobra, nie warto mi to robić. W ogóle tutaj wyspie tych, mm, tych właśnie portów, no wiecie, o co mi chodzi. Tego. Dosłownie tutaj jednostek jak jest tu, nie? Przez morze. A tutaj może być mały problem. Tam tak, tutaj tak. Tutaj będzie raczej mniej. Jak tutaj zaatakuję? Ja tam tak. Tam tak. To i to. To pójdzie tu. No jednak mi trochę ziemi zabrał. No mówiłem, że tutaj może być trochę trudniej. Nie, no dobra, podbiję jednak.
No mówiłem, że będzie problem. Bo ledwo ich tutaj niszczę. Już podbijam to. Biorę armię. Wysyłam z powrotem. Czekaj. To jest Barcelona? Nie było gdzieś w Hiszpanii? Dobra, może byłem debilem, ale okej. Mi się wydawało, że Barcelona jest gdzieś tam w Hiszpanii. No i słabo trochę. Tam tu. Nie no. Dobra, muszę sobie chyba stąd wziąć armię. Dobra. To wiecie co, może trochę więcej zbiorę z tej armii. Te dwanaście tysięcy wezmę i tam idę. Idę mu wpierdolić. Dostanie wpierdol tysiąclecia.
Chłop znowu tak robi. Nie no. Dobra, i teraz ich raczej powinien mm, podbić. Będę miał Wenezuelę. Jest następny kraj. No i to było chyba na tyle. Mm, już wam pokażę, ile mamy ziemi. Tyle, że to jest Wenezuela, tylko że nie pokazuję chwilę po podbiciu. No i to na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. To już koniec chyba z tego świata serii. No, koniec. Już nie będziemy z tego robić. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Eee, nagram jeszcze coś na pewno. Jakiś jeden film dzisiaj. No, no tyle. Możecie mnie dodawać Fortnite na Discordzie. Wszędzie, gdzie się tylko da. Na TikToku możecie mnie obserwować. Jak napiszecie, e, możecie, nie wiem, napisać jakiś komentarz pod jakimś filmem. E, I czy na przykład jesteście z YouTube'a, bo ja mam w opisie, tam podaję wam TikToka.
No ja też wam oddam obserwację. No i to na tyle i pa.